Siemanko widzowie, dzisiaj kolejny odcineczek z Rocket League'a.
Czy stany tam? Ej.
Jesteśmy teraz całą ekipką, jestem oczywiście ja, Pablo Pablo e, i oczywiście Kapibara.
O, hajo. Siemano.
Wcześniej znany jako Cytrynka, ale tamten kanał mu usunęli, więc teraz ma nowy, więc wbijajcie do niego. Kanał się nazywa kapibara kropka p l. Nas już tu wczytuje do gierki.
Ty boci.
I uwierz, uwierzcie, że graliśmy rozgrzewkową i naprawdę na trio są duże dymy. No, pamiętajcie o subiku, łapce w górze i dzwoneczku, żebyście dostawali powiadomienia o moich filmikach. A nam tu już się gierka zaczyna. No. Dobra, ja lecę.
Ja jestem. Ja też lecę.
Dobra.
O kurde.
No czekaj.
Pablo, chłop poleciał. Jak Kamil, Kamil Stoch. Chciałem powiedzieć Kamil Małysz, o Jezu.
<laughs> Najgorszy bot.
<laughs> Ultimate połączenie. Co tu się odwala?
Kamil Małysz?
No Kamil Małysz, no Kamil Stoch i Adam Małysz, no Kamil Małysz. Nie znasz takiego zawodnika?
Kamil Mały.
Kamil Małysz. Co tu się odwala, to ja nie wiem.
Ja też. Klepłem go, nie strzeli. Przyniosłem mu pecha. Strzelam to.
No, da, no to postaraj się, żeby serio strzelić, albo daj wrzutę.
No to panowie.
Lagę na lewego. No i piłka już poleciała se.
Pablo, Pablo.
O, o, kurde, niepotrzebnie się wróciłem w tą stronę. Najgorzej. Ziomek do ciebie idzie na sprint, uważaj, ale nie jedzie. Kończy mi to.
O jest.
Uff, no nie dotknąłem tego.
Nie! Dobrze.
Dobrze. Bliski ratuje.
No. Dawaj strzał.
Kapibara. Jak strzał?
Dostałem cepa i gleba.
Ty się słyszysz?
No!
Strzał.
<laughs> Strzał.
Strzał, dostaj strzał.
Dostajesz cykwa i gleba. Dawaj, Pablo!
Hmm.
Ło człowieku!
Bliski taran. Co? Co człowieku?
Poleciałem gdzieś.
O matko, ja też.
Sorry śliwki. Sorry śliwki.
Nie!
Ej! Hmm.
Ty, który to wybronił?
Ja.
Ale ja śliwkę popchnąłem, to mi też się, to mi też się powinno zaliczyć, bo ja śliwkę popchnąłem.
Fenomenalnie. Nie! Nie, dobra.
Nie strzelą.
Nie, no zaraz strzelą właśnie.
Nie strzelą. A mówiłem?
No chyba właśnie zaraz strzelą.
Czekaj, bo chłop mnie podbił.
No człowieku, żeś mi zajechał drogę.
<laughs> Życie boli.
Ale chłop przestrzelił.
Buu! A! Nie żyję!
Ale cię skasował chłop.
W sumie jakieś kasztany, dziewięcioletnie dzieciaczki.
Dostałeś cepa i gleba. Ja wjechałem do gała.
Ajajaj, wyskoczył wyżej.
Uuu, nie, nie trafiłem go. Broń to!
No ja próbuję.
Spokój.
Dobrze, ej Pablo, prawie nam strzeliłeś, weź ty się uspokój.
No kurde, wjechałem w niego i chłop mnie wybił do przodu. Nie wiem jakim cudem, ale no wiesz. Wszystko jest możliwe.
Ej, oni są jacyś bardzo słabi w ataku, a bardzo dobrzy w obronie.
O kurde.
Jedni są bardzo dobrzy w ataku, drudzy słabi w obronie.
Nie, oni są tylko dobrzy w obronie. A w ataku, no tak średnio bym powiedział, tak średnio, no.
No zauważyłem. Wrzuca! To prawda mam zielony pasek, ale wrzuca.
No człowieku, ta wrzuta to prędzej by do naszej bramki wpadła, niż ktoś by ten, niż ktoś by z niej bramkę strzelił.
Leci! Leci! No wrzuca dopiero poleciał.
Ajajaj.
Ty, pa, wleci! O, dobra, nie wleci.
Wleci? No nie wleci, no.
Nie wleci. Teraz wleci! Tylko musi ktoś...
Nie no, poprzeczka, no! Arkadiusz Milik, proszę państwa.
Nie, cytryna się sama została, leć!
Skasowałem dwójkę! Nie!
Nie!
<laughs> Nie!
Ja przy okazji, przy okazji jeszcze sama moja...
No człowieku, ja skasowałem tutaj dwójkę i chłop to minął. Nie! Musimy wyrównać. Ja się zostaję.
Ja lecę do przodu. O kurde, nad głową mi przyleciał. Ej, to tu cytryna.
Ja lecę.
Ja lecę.
Cytryna, ja się zostaję w budzie. Lecę!
Ej, uwaga, Pablo.
Uuu.
Będzie, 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 będzie.
Nie będzie nic.
Nie no, Radek Milik!
Nie no, kurde, drugi.
No nie no, Arkadiusz Milik totalny się odpalił nam.
Ała.
Wracam szybko!
Ej, weź się wracaj!
Jestem. O kurde, porobi mnie jak dziecko!
Nimo! No nie! Mamy czterdzieści sekund niecałe.
No to nie zrobimy chyba, co?
Nie no, musimy!
O, lecę!
Ja nie lecę.
Ja lecę.
Ja lecę.
Okej.
Androidy! Fu.
Okay. Dawajcie wszyscy do ataku.
Nikt w obronie, wszyscy do ataku. Ty będzie! A nie, nie będzie.
No nie będzie, bo oni są jacyś dobrzy w tej obronie, no.
Platinum!
Paris Platyno!
A! Będzie!
Nie wejdzie, no nie!
Nie no, wybił to z linii!
Człowieku, były milimetry.
Cytryna, dawaj!
A, pamiętaj. Wow, no ja zawisłem na ścianie.
<laughs>
No nie, no.
Jakim prawem ty zawisłeś na ścianie?
Dobra, dawajcie gotowość. O, nie poszło za dobrze.
Aj, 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 aj! To jest ciężkie.
No.
To jest... Gościu ma sto pięćdziesiąt dwa pingu.
Ty?
Przegraliśmy z takimi kasztanami, naprawdę?
I przegraliśmy.
Hmm.
O, czekamy na graczy.
Ty, czemu jestem biała?
No bo czekasz teraz. O, ja lecę.
Ja mogę lecieć.
To dawajcie teraz wszyscy do ataku, nikt na obronie.
Nie, jedna niech zawsze zostaje, bo dostaniemy głupią bramkę z połowy boiska.
To ja będę tak, to ja będę najwyżej takim pomocnikiem, ale bardziej cofniętym.
Nok.
Cofniętym w rozwoju.
<laughs> Nie wątpię.
Ty się ustań.
Nieprawda, bo ja nie będę.
Nie no. Uuu, kapibara, jakie odpalenie.
To, to było dobre.
Spokój, daj mi spokój, gościu, to jest moje sprawa.
Lecimy. Ty, jeden ziomek u nich ma to, awka. O nie, lecę. Oh no, oh no.
No, I'm the big bird, I'm the big bird.
Load krokodyl! I'm the building that things, mother.
Leci.
Lecimy, lecimy!
Nie śpimy, twoja mama leci.
Dobra, lecimy. No nie, no co robisz?
To gdzie śpi?
Na kanapie.
Kontra leci!
Jedź, srocie.
Dobra, wybiłem to!
Jakim prawem?
Widzowie, za taką, za taką akcję musicie zostawić łapkę.
Jedź. Jestem. No dupa i nie ma mnie. Szybki powrót. Driftem, bokiem. O kurde, wleciałem do bramki, czekaj.
Dobra, git. Wybij to!
Banza.
Nie! Nie!
Zarąbiście, no. Miało być czyste konto. Nie ma czystego konta, ale no bo ma farta, no. Nikt go nie krył.
No, dobra. Ja nie lecę.
Lećcie! We dwójkę lećcie!
Okej.
Po prostej. Za środkiem. Nie, czemu?
Walłem gościa, ale on walnął mnie. Kasuję go.
Jo!
<laughs>
Walłem gościa, walłem mnie. Dwa nokauty na jeden murzyn.
Tekst odcinka normalnie, panie. Walłem gościa, ale to jednak on walnął mnie. <laughs>
O! Słyszałem.
Dobra, z wodem go.
Hmm?
<laughs> Ślisko, nie?
Dawaj, wrzutę!
Czekaj, bo muszę nawracać dwie godziny.
No nie!
O, dobrze! <laughs> No i dupa i tyle było dobrze.
No właśnie niedobrze. Czekaj.
No co to ma być, no?
Ślizgiem! Ślizgiem!
No walłem gościa, ale to jednak on walnął mnie, co to ma znaczyć?
Nie! Nie! Broń to cytryna!
Skupie skasował kasztan! Dobrze, ej.
Lecę! No i dupa.
No i siwy debil.
Walłem gościa, ale to jednak on walnął mnie.
<laughs> No nie, no.
No czekaj, bo walłem gościa, a to jednak on walnął mnie, no nie da się jechać.
<laughs>
Bomba! Dupa i ten się zablokował.
Dawaj, Pablo! No co jest? Strzel!
Nie no, ty cytryno! Chłopca mnie wytknął.
No walłem gościa, jednak on walnął mnie.
<laughs> Kasowanie takiego. Ej! Oj, dupa.
No nie, no i dwa zero, no.
No. Nie trafił Mateta!
Tak! Ale im się Arek Milik moment odpalił.
Dobra, gościu dostał cepa.
<laughs> Walłem gościa, to jednak on walnął mnie.
Dostaję dupa i gleba. Będzie. Nie, jak nie ma?
Nie będzie słupek!
Idzie do domu. Ej, bo na środek im zrobiłem dośrodkowanie.
Dobra, nie.
Małym gościa, ale ty na konwanuję. No czekaj, to nie da się jechać.
Kurde, no jak to się ślizga. Kurde, jak to się ślizga.
Bum!
Normalnie błoto z tego leci.
Leci! O kurde, poszedł!
Poszedł Arkadiusz Milik, proszę państwa.
Ty będzie, nie będzie, nie.
No nie będzie, no nie da się tak, mamy minutę tylko.
Walłem gościa, ale ty na walnął mnie! O! <laughs> Ale ich porobiłem. Łącznie, łącznie gości.
Strzel to ktoś, nie no! Człowieku, ja i cytrynka wlecieliśmy w tą piłkę, nikt z nas nie trafił.
No Jakiś gościu mnie
No walłem gościa, to jednak on walnął mnie, no musimy to zrobić.
Uważaj, cytryna! Dobrze będzie, nie! Nie, no chłopco, nie.
Czekaj, czekaj. Bo mam zeza. Mam załamanie psychiczne.
Nie, no co to... Nie!
Nie, no!
Nie! Nie!
Nie no!
Nie! Nie wierzę.
Nie no, ja to też miałem przez chwilę, ale jeszcze
Ajajaj.
Czemu to się musiało tak podkręcić?
No. Ja się zostaję.
Ja, no to dawajcie teraz wszyscy znowu do ataku. Walę gościa, ale ten na walnął mnie.
Chociaż honorową.
Nie w tą stronę.
<laughs> No chyba trochę nie. Nie no.
To nie była moja wina, ty żeś się to dośrodkował.
<laughs>
Ja to dotknąłem milion razy, no.
No. Ja lecę.
Ja lecę.
Ja też. Wszyscy lecą.
A nie, to dobra, nie, bo... <laughs> Wy jesteście...
O nie, to ty.
Co jest? Co tu się stało?
Suwaj dupę. Walłem gościa, ale ty na walnął mnie. Cytryna, walłeś gościa, ale ty na walnął ciebie. Jak to jest możliwe? Hmm.
Dobrze, ale blok. I wygraliśmy.
No niestety. <laughs>
No, jest zero do zera.
No.
Nie, o kurde. Dobra.
trzy zero.
Gotowość.
No. No, dobra. Coś nam nie poszło.
Tak. Jak można mieć sześćdziesiąt...
Zdecydowanie nie.
Ej, wytłumacz mi, jak można mieć sześćdziesiąt osiem pingu i nie dać się... A, dobra, jednak...
To gościu ma sto!
<laughs> Według mnie murawa była krzywa. Nie wiem jak według was.
<laughs> No chłopie, ty widziałeś, jakie
No tak.
Słońce nam świeciło w twarz.
słupki...
Zdecydowanie tak.
Ty, ty widziałeś, jakie tam słupki leciały? To ewidentnie krzywa murawa była.
No. No. Ej, ten kto jest z boku niech leci, a nikt nie jest z boku, to ja lecę.
To dawajcie wszyscy znowu.
To ja też lecę.
Nie, to jest bez sensu.
Mój sprint!
<laughs> Wszyscy poszli.
Poszedł jak petarda, proszę państwa.
Nie no, ty dupo jedno.
Mili.
Krzywy no
Ty dupo jedna.
No co mnie kasujesz, kasztanie, no.
ty. Chłop ma krzywy ryj, tyle. A, poleciałem!
Ui!
Będzie!
Tak! Ale piękna! Wrzuta od kapibary.
Ja pięknie na steku to zrobiłem. Czemu nikogo nie było na bramce już?
Nie wiem.
Nie wiem. Ten ktoś z boku niech leci.
Ja byłem na samym tyle.
Nie ja. Hmm. Osasuna Luka Sanite Felipe.
Ty, bo my gramy z tymi samymi.
No.
Jak?
No bo tamci też dali go to.
Wygrywamy.
Au. Ała, gościu we mnie wjechał.
No walłem gościa, no ale no jednak on walnął mnie, no.
A!
No. Gościu jak leci, peta.
Dostajesz cepa i gleba.
Uuu, o kurde, nie trafiłem.
Łale poszła peta. Cepa dostał i wyrwał.
O nie, nie trafiłem! Uwaga! Bo chrupnie!
O nie, co ty robisz?
<laughs>
To była moja piłka.
No to mogłeś mówić.
Uwaga, bo chrupnie! Uwaga, bo chrupnie! Jadę.
Słyszałeś jak...
A! No co ty robisz?
No co ty robisz, ty kasztanie krzywy?
Nie!
Każdy kasztan.
Nie, co tu się dzieje? Nie, bo ja jednak nie wiem.
Każdy kasztan jest krzywy, to ej, to będzie.
Nie wybronić to trzeba. No nie, no.
Nie no, myślałem, że nie, no krzywa murawa znowu. Słońce za, słońce za bardzo świeci, kurde, trawa jest za bardzo zielona, a powietrze jest y, niewidzialne, no.
No. Ja zostaję. Wy lećcie po bokach.
Takie życie. Mm, o kurde, mogłeś lecieć.
Dobrze. Nie! <laughs>
No co to było?
A mogłeś lecieć.
Ej, kapibara, no nie!
Jedź
Człowieku, miałeś piłkę idealnie.
Jedź tym szrotem, co ty w ogóle tu robisz?
Ja wjechałem do bramki. Ja wjechałem do bramki.
O nie! Oh no! Oh no! I'm a villager.
Jest!
Anti-stamina.
Uuu!
No został zdecydowanie górę.
Patrzcie powtórkę, ja tu na, na szybkości i cyk, lobik.
Chyba po prostu.
Fireflyer.
Dobra, ja z boku lecę. Dobra, jest na ich połowie.
Ty widziałeś to?
O ty kurde!
Nie! Nie, bo kontra... Kontra leci!
Nic nie leci, co ty gadasz?
Dobra, zablokowałem. Zablokowałem kontrę.
O nie, leci kontra jednak.
Ej, bo leci na bramkę nam.
Ale chłop ma zeza. O nie, ja też mam zeza.
Gdzie jest ta piłka, panie? Nie!
Co nie? No ja to broniłem! Leć.
No padło, ty śmieciu.
Dobra.
Uwaga!
Nie, słupek! Nie wierzę!
Ty siurku krzywy!
Lecimy.
O kurde!
No ale że każdy z was to omija tę piłkę.
Nie, dobra, wywalam to.
Oj, ściana.
Wow! Uwaga!
Weź się, wywalcie tu lagę!
Jak to ma zaraz pęknę. O kurde, mam zeza.
Dawaj wrzutę! Co ty zrobiłeś?
No co ja zrobiłem?
Ała! Ała, zlagowałem.
Ty, bo my nie mamy bramkiera! Przesułem, przesunąłem go, walłem gościa, ale to jednak on walnął mnie.
Bo, o kurde, to bomba. Czy, ej, bo nie mamy bramkiera.
Ja to, ja to zrobię. Robimy klacza, panowie. Nie!
Nie wejdzie, nie wejdzie.
Dobrze! Dobrze, że oni też mają milika.
Krzywy słupek.
Hmm.
A ma Bird.
Dawaj!
Salami! Będzie, nie, nie będzie, kurde, za wysoko.
Za wysoko. Moja mama za wysoko.
O nie, nie trafiłem!
Pterodaktyl. Gość we mnie wjechał.
Lecę! O nie trafiłem!
Nie!
Ej, zładowałem.
Wszystkiego nam zdjęli!
Nie! <laughs> Nie!
A ty co ty zrobiłeś?
<laughs> No nie, no!
Mnie tu zdjęli. Ja jechałem dalej, bardzo dobrze.
Co ty zrobiłeś, no?
No człowieku!
To było?
<laughs> Nie! Ja to próbowałem wybronić. Dajcie, wszyscy lecimy!
Ale tego nie wpadłem, ja broniłem! Nie no, chłop nie ogarnia.
Ty, skasowali go gość.
O, żyje!
Dobra.
Nie, no mam trzydzieści sekund, to jest niemożliwe, żeby to zrobić.
Lepsi jeden byśmy to wygrywali. Niemożliwe to to teraz.
No to dobra, to pokaż jak.
Czekaj, bo mi busta zabrali.
No, dziesięć sekund ci zostało. No i no, właśnie patrzę jak patera, jak tracimy bramkę. Kolejną.
Dobra, cicho, nic nie było.
Ty?
Loda.
Hmm.
No bo nie mamy bramkiera, no.
Loda.
Mm.
No. Jazda! Rura!
To się nagrywa, bo... O kurde.
O, ja nie mogę, ludzie.
To się w ogóle nagrywa?
No.
No mi się wydaje, że nie.
Załamanie psychiczne, nerwowe.
Dobra, lecimy. O, masakra. pięć dwa. Dobra, i tutaj to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Coś nam dzisiaj nie poszło. Ale trudno się mówi. Pamiętajcie o subiku, łapce w górze. Nara.